Witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić, co to są fundusze celowe. Fundusz celowy są to takie pieniądze, których, które chcemy uzbierać na konkretny cel. Na przykład takim celem mogą być wakacje. Chcemy wyjechać sobie na wakacje, więc będziemy potrzebować na, na urlop czy na wakacje, na, będziemy potrzebować jakiejś sumy pieniędzy. Ponieważ wyjazd na takie wakacje, na przykład jeżeli chcemy wyjechać za granicę, czy nawet nasze krajowe, jest to dość duży wydatek, który obciąży sporo nasz budżet. A więc nie będziemy w stanie, dajmy na to, z jednej wypłaty wyłożyć całej sumy. Jeżeli na przykład chcemy wyjechać za granicę, będzie to wydatek no, nawet i około dziesięciu tysięcy, prawda? A więc nawet nasze krajowe, no to też trzeba będzie chyba około dwóch, trzech tysięcy czy pięciu tysięcy, jeżeli chcemy jechać z rodziną, trzeba będzie wyłożyć, więc nie będziemy w stanie z jednej wypłaty pokryć takiego wydatku. A więc przeznaczamy sobie, czyli to są właśnie nasze cele, które chcemy zrealizować za kilka miesięcy, pół roku, rok, a więc wypisujemy sobie, co chcemy sobie kupić lub co będziemy potrzebować, na przykład do domu czy coś takiego. A więc przykładowo będą to wakacje, następnie będą to na przykład chcemy kupić sobie samochód, następnie na przykład chcemy zrobić prawo jazdy, tak? Co to jeszcze może być? Na przykład do domu. Na przykład będzie to, chcemy zrobić remont mieszkania. To jest też spory wydatek. Czy też wymienić meble przy okazji. To są wydatki dość wysokie, więc nie pokryjemy je ich z jednej wypłaty. Co to jeszcze może być? Na przykład wyprawka szkolna dla dziecka. Jeżeli na przykład macie dwoje, troje dzieci, no to już to jest też spory wydatek. Co jeszcze? Na przykład komunia dziecka. Też jesteście w stanie przewidzieć, kiedy ona będzie. Za rok czy za półtora roku. Możecie nawet dwa lata wcześniej już zacząć zbierać. Wtedy mm, będzie to niewielka suma, a uzbieracie sobie te pieniądze. Komunia.
Komunia. Co to jeszcze może być? Może być na przykład idziecie na wesele do rodziny lub wesele swoje chcecie urządzić. To jest też duży koszt. Mogą to być jeszcze na przykład urodziny. Na przykład jeżeli chcecie zrobić prezent, nie musicie drogiego prezentu robić, ale na przykład jeżeli chcecie kupić wszystkim członkom waszej rodziny, nie wiem, waszemu mężowi, czy dzieciom, czy, czy mamie, czy tacie, na przykład będą to już cztery osoby, prawda? Dwa, trzy, cztery. I wszyscy na przykład po sto złotych. Możecie chcieć na przykład droższy prezent kupić. Wtedy to wydatek już będzie też wysoki. Czyli na przykład jeżeli cztery osoby po sto złotych, już jest czterysta złotych. A więc tak. Dobrze. Na przykład święta. Czy jeszcze, nie wiem, może chcecie kupić sobie zmywarkę do domu. I tak dalej, i tak dalej. Tych celi możecie mieć dużo lub możecie mieć mało, kilka. To już w zależności od tego, każdy z nas jest inny i każdy będzie miał inne cele życiowe, prawda? Chodzi mi tylko o to, że chciałabym Wam pokazać, że to są te cele, to są wydatki niemałe. Więc tak, na przykład na wakacje. Na wakacje możemy potrzebować nawet i pięć tysięcy. Jeżeli macie rodzinę, no to nawet i do dziesięciu do piętnastu tysięcy, jeżeli wyjeżdżacie, nie wiem, do Egiptu na, na tydzień na przykład. Samochód to może być wydatek dwudziestu tysięcy, prawda? Więc też niemały wydatek. Prawo jazdy, nie wiem na przykład ile kosztuje, ale dajmy na to trzy tysiące, prawda? Remont. Remont też może ponieść, no też może z pięć tysięcy, nie jestem pewna, ale to tylko takie orientacyjne sumy daję. Wymiana mebli, znowu dajmy na to trzy tysiące. Wyprawka szkolna, no to tak samo. Jeżeli macie jedno dziecko, będzie to inna suma, dwoje, troje, będzie to inna suma. No dajmy na to, no ja dam tak tysiąc przykładowo. Komunia, na komunię, no jeżeli chcecie wyprawić w domu, będzie to niższa suma. Jeżeli będziecie chcieli taką komunię wyprawić w lokalu, to też może być wysoka cena, dajmy na to pięć tysięcy. Wesele, no jeżeli swoje wesele, no to też jest wysoka suma. Jeżeli na przykład Nie wiem, młoda para sobie sama wyprawia wesele, to inna będzie suma. Jeżeli rodzice się dokładają, czy teściowie, też to będzie inna suma. No tutaj ciężko mi jest powiedzieć, naprawdę nie wiem, ile kosztuje takie wesele. Na przykład urodziny, no to już tak po, policzyłam, że po sto złotych, jeżeli chcemy kupić prezent, no to też już jest czterysta złotych. Święta, no na święta też potrzebujemy sporych pieniędzy. No dajmy na to też, no nie wiem, osiemset złotych, czy tysiąc, czy no też różne są sumy. Nie no, chyba za mało. No dajmy na to tysiąc, zależy no też na ile osób i tak dalej. No zmywarka, no pewnie też około, no nie wiem, tysiąc pięćset czy dwa, też nie wiem ile. No i także tutaj dobrze. I tak, jeżeli sobie już ustalicie cele, jeżeli oszacujecie mniej więcej, ile będzie was to kosztować, wówczas też trzeba sobie wiedzieć na przykład, w jakim terminie chcecie zrealizować dany cel. Na przykład wakacje. Wakacje, na przykład jedziecie w lipcu. Jedziecie w lipcu na wakacje, czyli te pięć tysięcy musicie uzbierać do lipca. Jeżeli na przykład zaczynamy, zaczynacie od, od teraz, czyli od kwietnia, od kwietniowej wypłaty, będziecie sobie musieli to przeliczyć. Dajmy na to pięć tysięcy. Do lipca mamy cztery miesiące, więc pięć tysięcy podzielone na, na cztery miesiące. Więc to jest spora suma. tysiąc dwieście pięćdziesiąt, no duża suma. Ale ja na przykład na wakacje zbieram już jak wrócę z poprzednich wakacji. Czyli wiecie, czyli wtedy mamy dwanaście miesięcy. I ja na przykład już mam tutaj tysiąc sto uzbierane. W zależności ile odkładamy, prawda? Czyli na przykład, jeżeli ja mam pięć tysięcy podzielone na dwanaście miesięcy, wtedy wychodzi mi czterysta szesnaście złotych. Widzicie, jaka jest różnica? Odłożyć tysiąc dwieście pięćdziesiąt, a czterysta szesnaście. Jest różnica, jest. A więc najlepiej zbierać już, jak wrócicie z poprzednich wakacji. Wtedy ta suma będzie niższa. Być może nie będziecie potrzebowali y, tyle pieniędzy. Być może jedziecie gdzieś w polskie góry czy nad morze. Ta cena może być niższa. Też w zależności, gdzie jedziecie. Na przykład jeżeli jedziecie do hotelu, gdzie macie wyżywienie, Ta cena może być też niższa, ale jeżeli na przykład nie macie wyżywienia, no trzeba coś, trzeba zjeść jakiś obiad, prawda? Wtedy ta cena też będzie, to trzeba sobie oszacować. A więc tak, samochód tak samo, dwadzieścia tysięcy. Też nie zrealizujemy tego celu, no nie wiem, w rok, czy no może nawet będziemy potrzebowali, no nie wiem, pięciu lat. I tak samo, i tak samo sobie dzielimy te dwadzieścia tysięcy podzielone na ile miesięcy ma, ile miesięcy jest w ciągu pięciu lat. I to tak samo dzielimy jak to. Tak samo prawo jazdy, te trzy tysiące. Na przykład chcemy mieć na to prawo jazdy, no też w ciągu roku chcemy uzbierać, to tak samo dzielimy te trzy tysiące podzielić na na przykład w ciągu roku, na dwanaście miesięcy. No to też po dwieście pięćdziesiąt Wam wyjdzie miesięcznie. Też łatwiej jest taką sumę odłożyć miesięcznie, niż, odłoży-, niż od razu dać trzy tysiące, prawda? A więc, czyli tak, im, im dłuższy czas zbierania, wtedy suma będzie niższa i łatwiej będzie nam to odkładać. Na przykład wymiana mebli. I tu jest tak samo, tu idziecie tak samo. A więc tak. A więc chodzi to o to w tych funduszach celowych, żeby, żeby po prostu odpowiednio wcześnie zacząć sobie zbierać te pieniądze. Co jeszcze? Tak. Na przykład ja mam też tak samo na przykład na komunię dziecka. Jeżeli macie dziecko, nie wiem, możecie już zacząć zbierać, jak dziecko jest w przedszkolu, jak ma sześć lat, a czemu by nie? Przez dwa lata czy przez trzy lata będziecie mogli na przykład y, po pięćdziesiąt złotych tylko zbierać i to o, o wiele szybciej uda wam się to uzbierać. Ja na przykład będę miała wesele w rodzinie i też, no tutaj akurat na przykład możecie mieć właśnie też taki dylemat jak ja, że nie jesteście w stanie, gdzie ja to mam? Że na przykład nie wiecie, kiedy to będzie, prawda? Nie wiecie, kiedy będziecie mieć na przykład wesele. Tak jak ja, no przypuszczalnie wiem, może za rok, może za półtora, a może za dwa, trzy miesiące. Ja sobie na przykład zaczęłam zbierać już w zeszłym roku od lutego i zdaje się, ja już tutaj mam sześćset złotych czy sześćset pięćdziesiąt. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset pięćdziesiąt. Widzicie? I zaczęłam zbierać po pięćdziesiąt złotych co miesiąc. Zbieram już rok, ale już mam sześćset pięćdziesiąt. Prawie że w ogóle tego nie odczuwam, bo to jest tylko po pięćdziesiąt złotych.
Wiecie, jeżeli na przykład nie znacie daty, tak jak ja na przykład nie znam daty tego wesela, ale przynajmniej jestem, zaczynając zbierać, to przynajmniej jestem pewna tego, że przynajmniej jakąś sumę uzbieram. Jeżeli nie, nie dam rady uzbierać całej sumy, bo nie znam oczywiście tej daty, to wówczas dobrze jest mieć przynajmniej uzbieraną połowę tej sumy. Tak na przykład jak ja w wakacje, też do końca nie jestem w stanie oszacować, ile mnie wyniosą te wakacje i tak samo. Ale dobrze jest mieć uzbierane przynajmniej część tej sumy. Na przykład y, tak miałam w zeszłym roku, że na przykład y, wyjechałam na dwa tygodnie. Wydawało mi się, że będę mieć, y, że wyjadę na tydzień, ale tak wyszło, że wyjechałam na dwa tygodnie, czyli suma podwoiła mi się, prawda? Czyli musiałam wydać dużo więcej tych pieniędzy, ale z racji tego, że miałam przynajmniej połowę, jakąś część uzbieraną na ten cel, wówczas mogłam sobie po prostu z bieżącej wypłaty dopłacić. I udało mi się zrealizować naprawdę bardzo fajne wakacje. A więc o to właśnie chodzi w tych celach. Chodzi o to, że po prostu to jest naprawdę spory wydatek na poszczególne cele. I tym bardziej, że tych celi możecie mieć o wiele, wiele więcej. I o wiele, wiele więcej możecie, może was to kosztować. Także naprawdę to, je, to trzeba o tym pomyśleć i jest to bardzo fajna sprawa, yy, odłożyć sobie pieniądze na, na taki cel. A więc tak, yy, myślę, że to by było chyba już wszystko. Mam nadzieję, że Wam pomogłam i że wiecie już, na czym polegają te cele, ten fundusz celowy i że skorzystacie z tego, z tych porad. Na ten moment to już wszystko. Dziękuję Wam. Do zobaczenia w kolejnym filmie.